À la victime pascale, nous offrons aujourd'hui.
Niech Pan obdarzy Was pokojem. Czwartek drugiego tygodnia okresu wielkanocnego. W dzisiejszej liturgii słowa widzimy kontynuację rozmów. Jezus w Ewangelii dalej rozmawia z Nikodemem, a w dziejach apostolskich apostołowie są przesłuchiwani przez Sanhedryn, przez arcykapłanów, przez starszyznę, przez saduceuszów czy faryzeuszów. Widzimy te różne ciekawe rozmowy i oczywiście w te rozmowy możemy się włączyć i z tych rozmów jak najbardziej możemy skorzystać. Jezus mówi, kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kiedy patrzymy dzisiaj na tą rozmowę w Dziejach Apostolskich, to widzimy Piotra, który przemawia po niebiańsku, zupełnie innym językiem, dlatego ci, którzy go słuchają, są zawsze zdumieni, bo przecież to jest człowiek nieuczony i prosty, ale ich rozumowanie jest ciągle ziemskie. Przemawiają po ziemsku, rozumieją po ziemsku. Piotr przemawia po niebiańsku i tak właśnie rozumuje, bo z obfitości serca mówią jego usta, a serce już ma zupełnie nowe, serce ma niebiańskie, to serce należy do Królestwa Niebieskiego. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi słowa Boże, a bez miary udziela mu Duch. I to są apostołowie, ale później każdy, kto będzie miał Ducha Pańskiego, potem będzie to diakon Szczepan, czy inny, których spotykamy na kartach Pisma Świętego, a później spotykamy przez całą historię Kościoła. Ale co jest ciekawe, Piotr przemawia właśnie i mówi słowa Boże, mówi słowa, które udziela mu Duch Święty, ale rezultat nie jest taki, kiedy głosił na rynku, że 3000 czy 5000 się nawróciło, że się przejęli i pytali, bracia, cóż mamy czynić? I wtedy Piotr mówi, nawróćcie się. Tutaj słuchacze reagują zupełnie inaczej. Gdy to usłyszeli, wpadli w gniew i chcieli ich zabić. No ale co usłyszeli? Usłyszeli dobrą nowinę. Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego wy straciliście, zawiesiwszy na drzewie. Bóg wywyższył go na miejscu po prawicy swojej jako władcę i zbawiciela, aby zapewnić Izraelowi nawrócenie i odpuszczenie grzechów. Mówią im dobrą nowinę, Ale teraz na jaki grunt pada ta dobra nowina, jak jest przyjęta? I teraz widzimy i entuzjastycznych Żydów przyjmujących to słowo, i tych, którzy reagują gniewem i chcą ich zabić. To też jest, myślę, słowo dla nas, że czasami mówimy, przecież opowiadamy o Bogu i mówimy, że jest dobry i zachęcamy do spowiedzi, zachęcamy do Eucharystii i do modlitwy, żeby ktoś sięgnął po różaniec, czy po koronkę, czy zaczął czytać Pismo Święte. I nie tylko, że nie realizują tych słów, ale często się na nas złoszczą. Ale widzimy, że tak jest, że my możemy ogłaszać tą dobrą nowinę, dzielić się tymi dobrymi słowami, dzielić się dobrymi przeżyciami swoimi i dobrymi radami, ale nie wszyscy muszą to przyjąć. Mieć też taki spokój, tak właśnie spokój apostoła, który robi swoje, mówi słowa Boże, a potem już jest pewna tajemnica, łaska, czy ktoś to przyjmie, czy nie przyjmie, czy będzie obojętny wobec tego, czy będzie entuzjastyczny, czy może wręcz wrogi, jak dzisiaj widzimy w dziejach apostolskich. Najważniejsze jest, żeby napełnić całe Jeruzalem, czyli właśnie napełnić to nasze otoczenie słowem, w którym mówimy o Jezusie Chrystusie. Bo to jest piękne. To dzisiaj, jak mówią przed arcykapłani, surowo wam zakazaliśmy nauczać w to imię, a oto napełniliście Jeruzalem waszą nauką. Napełniliście. Tak jak kilka dni przed śmiercią Jezusa Maria namaściła Jezusowi stopy i właśnie cały dom napełnił się tym zapachem, tą wonią. Tak teraz całe Jeruzalem jest napełnione nauką o Jezusie Chrystusie. Bądźmy i my tymi, którzy napełnieni są nauką Jezusa Chrystusa i świadczą o tym słowem, a może bardziej nawet czynem. A potem zostawiamy to już innym, co oni z tym zrobią, czy będą się gniewać, czy będą przyjmować, czy będą obojętni. My robimy swoje jako ci, którzy mówią słowa życia, bo bez miary udziela nam Duch Święty. Módlmy się. Miłosierny Boże, spraw, aby łaska, którą czerpiemy z wielkanocnych misteriów, przynosiła owoce w ciągu całego naszego życia. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.